Przyjechaliśmy, by głośno powiedzieć przed urzędem pana premiera, że oczekujemy, by Polska Wschodnia była traktowana tak jak pozostałe regiony Polski. Lubelszczyzna i Wschód to też Polska i chcemy przypomnieć to dziś panu premierowi i jego ludziom, którzy z naszego mandatu nadania sprawują ten urząd. Przyjechaliśmy również, żeby wyrazić swój niepokój, że pieniądze europejskich podatników, którzy przeznaczyli na budowę infrastruktury w Polsce, mogą po prostu być niewykorzystane. I też z taką obawą przyjechaliśmy, by pan premier poprawił również swoją gospodarność, by jak prawdziwy gospodarz nauczył się gospodarować. I dziś nie jest to manifestacja, tylko pikieta. Jest to pierwszy sygnał i pewnego swego rodzaju ostrzeżenie dla rządzących, że nie pogodzimy się ze zlikwidowaniem z listy inwestycyjnej drogi S17. I jest to pierwszy taki krok, który żeśmy zdecydowany wykonali. Będziemy, jeżeli rząd nie przychyli się do naszych próśb, to będziemy kontynuować nasze protesty, tylko być może często w bardziej, mniej, że tak powiem, przyjemnych dla rządzących formach.
Uważam, że połączenie Warszawy
I Polski z tej strony Wisły, z Polską Wschodnią jest kluczowe dla rozwoju samej Polski, jest kluczowe dla Lubelszczyzny, ale też dla wiarygodności polskiej polityki europejskiej, bo jesteśmy bardzo aktywni w polityce wschodniej, bronimy ją, ale zapominamy o naszym polskim wschodzie. Nie budujemy też kanałów komunikacyjnych, które by ułatwiały nam dojazd, komunikację z Ukrainą, z krajami Partnerstwa Wschodniego i przez to stajemy się bardzo mało wiarygodni, bo samo głoszenie haseł nie wystarcza. Trzeba tutaj pokazywać, że chcemy ten wschód włączać ekonomicznie, kulturalnie, wizowo i na różne inne sposoby. Wydaje mi się, że już żeśmy bardzo dużo osiągnęli, bo już mówi się o włączeniu do 5 najważniejszych priorytetów. Już się myśli o dodatkowych pieniądzach europejskich, ale myślę, że to, co robimy w tej chwili, ma też znaczenie długofalowe. Pokazujemy, że jesteśmy aktywni, że potrafimy bronić naszych interesów, mówić o naszym interesie i jesteśmy widzialni i słyszalni i to też się bardzo liczy.
Nie ma rozwoju cywilizacyjnego Lubelszczyzny, nie ma realizacji polityki spójności i zrównoważonego rozwoju bez wyrównania szans dla Lubelszczyzny. Tą szansą jest budowa drogi S17. Nie możemy pozwolić, żeby ta inwestycja została skreślona z listy inwestycji priorytetowych. Doprowadzimy swoją determinacją do tego, że mieszkańcy Lubelszczyzny nie będą traktowani jako obywatele gorszej kategorii. Płacimy tak samo jak wszyscy w Polsce podatki, ciężko pracujemy na to, żeby dokładać się do budżetu krajowego. Oczekujemy i żądamy, żeby ten nasz ciężki trud został doceniony i żebyśmy to dostali, co nam się słusznie należy.